W Latoszynie na sportowo uczczono pamięć bohaterów walki o wolność Polski. Blisko siedemdziesiąt osób stanęło na starcie, aby zmierzyć się z ponad dwunastokilometrową trasą prowadzącą przez lasy i miejsca związane z działalnością drugiego Zgrupowania Armii Krajowej Obwodu Dębica.
Trasa w całości historyczna. Bieg Partyzant to nie tylko bieg z nazwy, ale to przede wszystkim przestrzeń, w której realizowane zostały, czy były realizowane działania w ramach wzmożonej działalności dywersyjnej latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Na czwartym kilometrze tutaj uczestnicy biegu będą mieli okazję zobaczyć bunkry z czasów niemiecko-sowieckich walk frontowych, natomiast na, pod koniec piątego kilometra punkt centralny szlaku partyzanckiego i tego też biegu, a więc Polana Kałużówka, tam też miejsce, gdzie będzie taki środkowy pomiar czasu.
To nie tylko sportowa rywalizacja, ale również upamiętnienie tych osób i tego terenu, gdzie tutaj się znajdujemy. Bardzo się cieszę, że kolejny raz organizujemy tutaj w uzdrowisku Latoszyn Zdrój.
Tutaj kontynuujemy ideę, którą zapoczątkował Dębicki Klub Biegacza Maratończyk, który w tym roku akurat sobie zrobił lekką przerwę, ale pomaga. Wzięliśmy to na siebie, kontynuujemy, siedemdziesiąt osób na, na, na starcie. Także no, wydarzenie bardzo, bardzo fajne, bardzo potrzebne i jak widać jest zapotrzebowanie na biegi.
Bardzo nam miło w ogóle gościć kolejny raz już ten bieg. Także zapraszamy, mam nadzieję, że co roku będzie się to u nas odbywało i będziemy propagować ten szlak.
Bieg Partyzant to nie tylko sportowa rywalizacja, ale także wyraz pamięci o tych, którzy bronili naszej wolności. Uczestnicy przed startem przekonywali, że trasę pokonają w hołdzie bohaterom.
Tradycyjnie praktycznie we wszystkich edycjach Partyzanta startuje, także teraz również.
Trasa, no myślę, że będzie podobna jak rok temu, także spory podbieg, wyzwanie, ale myślę, że wszyscy tutaj spokojnie damy radę.
Jak oceniam swoje szanse? No myślę, że tak nie ścisła czołówka, ale tak w środku stawki. Mam nadzieję, że dobrze pójdzie.
Po raz kolejny już startuję. Wydaje się trasa znana, więc raczej nie powinno być większego problemu.
Trasa, i nie wiem, pierwszy raz będę biegł tą trasą, także przekonamy się.
Lubię tą trasę, znana, jest ok, rzeźko rano, także myślę, że będzie ok.
No dość wymagająca, powiem szczerze. A myślę, że tak może w połowie stawki gdzieś tak będzie. Około pięć trzydzieści na kilometr, może, może, zobaczymy.
Bardzo dobrze, jakby nie kolega z drużyny, to byłoby jeszcze lepiej, ale dam z siebie wszystko.
Troszkę tlenu można złapać i bardzo fajny bieg, także dziękujemy za organizację.
Wydarzenie zostało zorganizowane przez Gminę Dębica, Miasto Dębica, GOSiR Gminy Dębica oraz Uzdrowisko Latoszyn przy wsparciu sponsorów i partnerów wydarzenia.